Cześć! Witam Was na kanale Nie-zła historia, czyli tym miejscu w internecie, które zachęca do czytania literatury historycznej, gdyż wcale nie jest ona gorsza od klasycznej beletrystyki, a ma nad nią tę przewagę, że przedstawione w niej wydarzenia zdarzyły się naprawdę. Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią opowiem Wam o książce niezwykłej. Nie będzie to kolejna pozycja dotycząca dziejów narodowego socjalizmu. Praca ta jest szczególna, ponieważ pozwala nam ona spojrzeć na ten najczarniejszy okres w historii Niemiec od środka. Od środka, bo z punktu widzenia osoby odpowiedzialnej za wprowadzanie tej strasznej ideologii. Osoby będącej także autorem tej pracy. Dziś opowiem Wam o tej oto książce, czyli o pierwszym tomie dzienników spisanych przez Josepha Goebbelsa. Głównego bohatera tej pozycji, czyli jej autora, poznajemy, kiedy ma około 20 lat. Czasy, w których żyje, są niezwykle trudne. Niemcy liżą rany i próbują podnieść się po przegranej Wielkiej Wojnie. W kraju panuje chaos, galopująca inflacja powoduje gwałtowne zubożenie ludności, a na ulicach toczą się walki pomiędzy bojówkami nacjonalistycznymi i komunistycznymi. W takich warunkach w Józefie rodzi się pogląd, który ma odegrać ogromną rolę w jego życiu. Zagorzały antysemityzm. W takich warunkach młody Goebbels poznaje dorosłe życie. Przeżywa także swoją pierwszą miłość do dziewczyny o imieniu Anka. Z czasem jego życie uczuciowe staje się bardziej intensywne, gdyż czuje się rozdarty pomiędzy sympatią do Anki, a innej dziewczyny o imieniu Else. Młodemu Józefowi ciągle też brakuje pieniędzy, dlatego postanawia spróbować swoich sił jako pisarz. Jednakże wychodzące spod jego pióra sztuki teatralne zostają odrzucone zarówno przez teatry w Köln, jak i w Düsseldorfie. Rozczarowany życiem i zniechęcony swoimi porażkami Józef odnajduje miejsce, w którym może się realizować. Wstępuje do ugrupowania politycznego, które w pełni odpowiada jego poglądom antykomunistycznym i antyżydowskim. Do partii narodowo-socjalistycznej. Spotyka tam człowieka, który daje mu wiarę i nadzieję. Adolfa Hitlera. Wywiera on znaczny wpływ na Goebbelsa. Choć Józef jest wobec niego lojalny, pod jego nieobecność otwarcie krytykuje, jego zdaniem, niewłaściwe posunięcia szefa. Z czasem jednak staje się nim coraz bardziej oczarowany i zafascynowany. Traktuje go wręcz jak proroka głoszącego prawdy objawione. W ten sposób obserwujemy, jak w głównym bohaterze dokonuje się przemiana z młodego, niewinnego, poszukującego swojego szczęścia i miejsca w życiu chłopaka, który marzy o karierze pisarza, staje się bezwzględnym współpracownikiem szefa. Choć na początku trochę niechętnie odnosi się do powierzania mu kolejnych stanowisk, z czasem jego głównym celem staje się szerzenie ideologii narodowo-socjalistycznej. Innymi słowy, Joseph Goebbels staje się specem od czegoś, co dziś nazwalibyśmy Public relations. Mówiliśmy o prawdzie w małych sprawach życiowych. Czy powinno się zniekształcać prawdę, jeśli się wierzy, że to okaże się lepsze i skuteczne? Mówię nie i po tysiąckroć nie, nawet jeśli świat pójdzie do diabła. Akurat kompromis doprowadził nas do zagłady. A teraz pomyślcie, że ten człowiek jest dziś symbolem cynicznej i topornej propagandy. Aczkolwiek trzeba przyznać, że w tym, co robił, był mistrzem. Wraz z przemianą głównego bohatera zmienia się także charakter tej książki. Z opowieści o spełniających się marzeniach staje się trzymającym w napięciu thrillerem politycznym, pełnym wszelkiego rodzaju intryg i gierek. Można to zaobserwować już na początku fabuły. Z czasem podziały w partii narodowo-socjalistycznej stają się coraz większe. Joseph Goebbels wyraźnie nie lubi Joachima von Ribbentropa, gardzi Hermannem Göringiem, a z ugrupowania najchętniej pozbyłby się Gregora Strassera. I w sumie ma rację, bo to właśnie Gregor Strasser odegra niezwykle kontrowersyjną rolę w procesie przejmowania przez narodowych socjalistów władzy. Jako thriller polityczny ta pozycja się sprawdza. Gdybym nie znał historii, byłbym pod ogromnym wrażeniem tego, jakie wyzwania stawia los przed narodowymi socjalistami i jak rząd tej partii sobie z nimi radzi. Bardzo pomocny jest tutaj także styl Józefa Goebbelsa. W swoich dziennikach, jak dobry powieściopisarz, wie, kiedy odpuścić i wie, kiedy podkręcić tempo. Przykładem jest tutaj wizyta wraz z Adolfem w Wenecji, która została opisana tak, że można przy niej odpocząć. Za to czytanie o kryzysie czechosłowackim czy przejmowaniu przez nazistów władzy po prostu wbija w fotel. Poza zawartością merytoryczną i ogromną mnogością wątków, zdecydowanie najsilniejszą stroną tej pozycji jest jej główny bohater. To, co teraz powiem, zabrzmi kontrowersyjnie, dlatego proszę nie wyjmować mi tego z kontekstu. Gdybym przystępował do czytania tej książki, nie wiedząc, kim był Joseph Goebbels i w jaki sposób zapisał się w historii, gdybym potraktował go tylko jako zwykłego bohatera literackiego, to myślę, że mógłbym go polubić. Chodzi mi tutaj o to, że Joseph Goebbels jako bohater literacki posiada wszelkie cechy pozwalające mu na to, żeby budzić w czytelniku sympatię. Przede wszystkim kreuje się na osobę niezwykle charyzmatyczną, skupia na sobie uwagę odbiorcy, ma swoje cele, do których uparcie dąży. Ma też oczywiście swoje wady. Ja na przykład odbierałem go jako buca i bufona. Poza tym niektóre jego wpisy, zwłaszcza te poświęcone najważniejszym wydarzeniom, zostały przedstawione w ten sposób, że można wręcz na własnej skórze poczuć towarzyszące mu wtedy emocje. Na przykład, kiedy opisuje swój kryzys w relacjach z żoną, można poczuć jego smutek i nostalgię. Natomiast przy okazji kryzysu czechosłowackiego czy przejmowaniu przez narodowych socjalistów władzy, w jego słowach widać niezwykle szczerą radość. Zresztą, posłuchajcie tego.
Godziny dręczącego oczekiwania. W końcu skręca samochód na rogu przy wejściu. Masy krzyczą i pozdrawiają. Wygląda na to, że przeczuwają, iż dokonuje się wielki zwrot, a może nawet już się dokonał. Idzie Führer. Po paru minutach jest u nas w pokoju. Nie mówi nic. Również my nic nie mówimy. Lecz jego oczy są pełne łez. Stało się. Führer został powołany na kanclerza Rzeszy. Złożył już przysięgę na ręce prezydenta Rzeszy. Wielkie rozstrzygnięcie zapadło. Niemcy stoją przed swoim historycznym zwrotem. My wszyscy jesteśmy oniemiali ze wzruszenia. Każdy ściska dłoń Führera i wygląda to tak, jakbyśmy na nowo zawarli nasze stare przymierze wierności. To cudowne, jak prosty jest Führer w swojej wielkości i jak wielki jest w swojej prostocie. Na zewnątrz masy szaleją przed Kaiserhofem. W międzyczasie do wszystkich dotarła wiadomość o powołaniu Hitlera. Z tysięcy robią się dziesiątki tysięcy. Niekończący się strumień ludzi wlewa się w Wilhelmstrasse. Jako że głównym bohaterem tej pozycji jest jeden z najważniejszych nazistowskich dygnitarzy, nie dało się w niej uniknąć tematu Adolfa. Choć Joseph Goebbels na początku odnosi się do niego dość niechętnie, z czasem jego fascynacja Adolfem staje się tak wielka, że wręcz zahacza to o kult. Autor na każdym kroku podkreśla, jaki to Führer jest mądry, a jaki odważny, a jaki jest dla niego miły, a że traktuje go jak syna. Zresztą bardzo dobrze jest to widoczne w tym fragmencie. Wieczorem Führer przyjeżdża do Berlina. Magda z nim rozmawia. Potem ja mam z nim długą i poważną rozmowę. Wstrząsa mną do głębi. Czuję się kompletnie oszołomiony. Führer jest dla mnie jak ojciec. Jestem mu za to tak wdzięczny. W tej trudnej godzinie mogę to dobrze wykorzystać. Podejmuję bardzo trudne decyzje, ale są one ostateczne. Jeżdżę samochodem przez godzinę. Dosyć daleko i bez celu. Żyję prawie jak we śnie. Życie jest takie trudne i okrutne. Nie zostało to wyjaśnione w książce, ale na podstawie swojej wiedzy wnioskuję, że jest to opis interwencji Adolfa w małżeństwo Goebbelsów, mającej na celu przywołanie do porządku niewiernego męża. Jedną z rzeczy, które w tej książce interesowały mnie najbardziej, były stosunki polsko-niemieckie. I to, o czym tu przeczytałem, trochę mnie zaskoczyło. Ze szkoły pamiętam, że narodowi socjaliści agresywnie do Polaków nastawieni byli zawsze. Jednak na początku nienawiść Józefa Goebbelsa do Polski bardziej wynika z faktu istnienia tak zwanego korytarza, czyli naszego województwa pomorskiego. Jednak od momentu przejęcia władzy w Niemczech przez NSDAP Według autora relacje ze wschodnim sąsiadem układały się naprawdę dobrze. Z zapisków ministra propagandy wynika, że wysoko ceni on Józefa Becka i uważa go za swojego człowieka w polskim rządzie. Nie w sensie, że Józef Beck był agentem, ale po prostu prowadził taką politykę i podejmował takie decyzje, jakie były korzystne dla Niemców. Tym, co mnie w tej książce rozczarowało, jest opis życia prywatnego głównego bohatera. Najbardziej widać to przez pryzmat jego relacji z żoną. Kiedy zaczynają się spotykać, Joseph Goebbels niewiele o tym wspomina. Podobnie rzecz wygląda w sytuacjach, w których po raz kolejny dowiaduje się, że zostanie ojcem. Niby pisze, że jest to radosna nowina, ale po jego słowach nie bardzo to widać. Być może życie prywatne głównego bohatera w dziennikach zostało ograniczone, ponieważ nie pisał ich wyłącznie dla siebie. W pewnym momencie wspomina, że jego zapiski mają zostać wydane 20 lat po jego śmierci i chyba wziął już nawet za nie niezłe honorarium. Rozczarowało mnie także to, że pewne wątki zostały pominięte lub całkowicie zmarginalizowane. Na przykład zaledwie wspomniana jest sprawa mordów po Tępie. Pojawia się ona wyłącznie w jednym wpisie o bytomskich wyrokach śmierci. Tak samo według mnie zdecydowanie niewykorzystany został temat Igrzysk Olimpijskich rozgrywanych w Niemczech. Zwłaszcza że stanowiło to świetną reklamę dla Trzeciego Imperium i trochę takie uczłowieczenie reżimu. I w tym momencie warto zauważyć, że w roku 1936 Adolf Igrzyska Olimpijskie otwierał dwukrotnie. Najpierw zimą w Garmisch-Partenkirchen, a potem latem w Berlinie. A chyba najbardziej rozczarowało mnie raczej szczątkowe opisanie wydarzeń, które właśnie dzięki Josefowi Goebbelsowi przeszły do historii jako Noc Długich Noży. Nie będę ukrywać, że dzienniki Josefa Goebbelsa, choć są książką bardzo ciekawą, osobom nieznającym historii mogą sprawić sporo trudności. Przede wszystkim ze względu na ilość poruszanych w niej wątków i zagadnień. Orientowanie się w najważniejszych faktach jednak ułatwia zapoznawanie się z tą pozycją. Jeżeli ktoś przystępuje do czytania tej książki bez wstępnego przygotowania, bardzo pomogą mu przypisy znajdujące się po tekście głównym. I nawet jeżeli ktoś nie zna tej historii, jestem pewien, że poczuje się usatysfakcjonowany tym, w jaki sposób Joseph Goebbels opowiedział o najważniejszych wydarzeniach. Także to tyle, co mam do powiedzenia na temat pierwszego tomu dzienników Josefa Goebbelsa, które przez Bartosza Borkowskiego z kanału Oblicze XX wieku zostały nazwane bezcennym źródłem do badań nad historią narodowego socjalizmu. Niedługo zaproszę Was na moje omówienie tomu drugiego. A tymczasem mam nadzieję, że mój materiał się Wam podobał.
Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia pod tym filmem pozytywnej oceny oraz napisania komentarza. Zachęcam także do kliknięcia przycisku subskrypcji. Zajrzyjcie także na mój fanpage na Facebooku oraz odwiedźcie moją biblioteczkę na Lubimy Czytać, są one podlinkowane w opisie. Dajcie też znać w komentarzach jeszcze, jakie tematy Was interesują, jakie książki mi polecacie, jakie chcecie, żebym przeczytał. Ja czytając te książki, przygotowując dla Was te filmy, ciągle się czegoś uczę, dzięki czemu stale się rozwijam. Także tyle ode mnie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!